Wszyscy są? Ile jest radnych? Kostyry nie ma, to 13. Mhm, dobrze, to wiem. Na podstawie artykułu 20 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, tekst jednolity, Dziennik Urzędowy z 2019 roku, pozycja 506 z późniejszymi zmianami, otwieram 23. sesję Rady Miasta Lędziny ósmej kadencji. Na sali jest 13 radnych, co gwarantuje nam stwierdzenie prawomocności obrad. Przed przyjęciem porządku obrad mieszkaniec wystąpił z wnioskiem o po prostu wystąpienie przed Radą Miasta. Poproszę pana Wojciecha.
Dzień dobry Państwu. Pozwoliłem sobie poprosić Panią Przewodniczącą o kilka minut wystąpienia, dlatego że mam kilka pytań w związku z tymi ostatnimi wydarzeniami, które miały miejsce w ostatnią ubiegłą niedzielę czy w ostatnią niedzielę. Mianowicie chciałem zapytać Panią Burmistrz, Panią Krystynę Wróbel, aby mi odpowiedziała na dosyć proste pytanie. Myślę, że to jest pytanie bardzo proste i odpowiedź musi być udzielona, niekoniecznie na piśmie. W jakim celu, na podstawie jakich przesłanek, na podstawie jakiego wspólnego mianownika, bądź też, mówiąc krótko, po co, informacji, która dotyczyła rzekomego hejtu, jaki się wobec pani osoby odbywa w internecie, czy na pani stronie, czy na pani skrzynce mailowej, po co w informacji na temat tego hejtu pojawiła się informacja o przegranym przez komitet wyborczy mojej żony procesie sprzed półtorej roku? Jaki był cel tej informacji? Co to miało wnieść do poinformowania społeczeństwa o rzekomym hejcie? Dlaczego to się pojawiło jako trzeci akapit w informacji o rzekomym hejcie? I dlaczego to się pojawiło w zestawieniu z przepisanymi rzekomymi mailami o hejterskiej treści? Proszę o krótką odpowiedź.
Pani Przewodnicząca, ja mam pytanie, czy to odbywa się w ramach sesji, czy jeszcze przed sesją?
Przed sesją. Znaczy, przepraszam, otwarcie sesji już było przed porządkiem obrad.
Przed porządkiem obrad, tak?
Tak.
Czyli rozumiem, że to będzie zaprotokołowane, tak?
Tak.
Oczywiście. Proszę dokumentu i wtedy ustosunkuję się do odpowiedzi.
Przepraszam, pytanie, o jaki dokument chodzi?
To jest dokument, proszę panią, który jest na pani profilu. Nie wiem, czy pani nie wie, co jest na pani profilu publicznym, facebookowym.
Mam pytanie, czy to ma być jakaś dyskusja, przegadywanki, czy taki...
Nie, chcę uzyskać odpowiedź. Jako mieszkaniec i osoba w pewnym sensie pomówiona, wobec której wysnuto daleko idące podejrzenia.
A więc ja proszę, Pani Przewodnicząca, w związku z tym, że Pani dopuściła mieszkańca, jako burmistrz powinnam też być poinformowana o wystąpieniu i zawsze Pani powinna mieć informację, w jakim celu mieszkaniec zabiera głos. Ja informuję w dniu dzisiejszym, szanowni mieszkańcy, że nie zostałam poinformowana. Pan występuje w postaci przedstawiciela pełnomocnika Komitetu Wyborczego Wyborców Katarzyny Fisek-Wojciuch. Każde zapytanie jest w postaci uzasadnionej, udokumentowanej, a więc ja czekam na taki dokument. Dziękuję bardzo i przepraszam bardzo, nie będę tutaj już zabierała głosu, bo nie chcę, żebyśmy doprowadzili do pyskówki.
W takim razie dobrze. Znaczy się, ja zostałam poinformowana w jakiej sprawie, natomiast po prostu pisemnego opisania faktu nie ma. Wobec czego proponuję panu Wojciechowi, żeby złożył pisemne oświadczenie w tej sprawie i złożył do nas tutaj i zostanie przedstawione, udokumentowane jako dołączone do protokołu sesji, a pani burmistrz udzieli.
Czy ja mam jeszcze kilka minut, rozumiem, tak, w tej sytuacji na wypowiedź?
No, ale to proszę, no proszę.
Bo chciałem jeszcze tutaj pokontynuować. Otóż wielkie zdziwienie moje wywołało to, że pani burmistrz, skoro pani nie chce odpowiedzieć, ja będę kontynuował monolog, że pani nie reagowała równie z wielkim oburzeniem na hejterski profil pod tytułem San Marbenio, który obrzucał błotem, mówiąc kolokwialnie, i niszczył radnych obecnej kadencji i poprzedniej kadencji.
Ludzi, którzy byli związani w jakikolwiek sposób z urzędem, urzędników, pracowników i wszystkich tych, którzy byli w jakiejkolwiek opozycji do pani. Wtedy reakcji nie było. Nie było oburzenia, nie było nic. Co więcej, ów profil znalazł się w gronie pani znajomych, co też jest dosyć symptomatyczne. Ów profil San Marbenio był profilem przez panią polubionym, dosyć symptomatyczne. Natomiast w tej chwili, w trudnym momencie, jeżeli chodzi o panią i jeżeli chodzi o pewną sytuację społeczną, mam tutaj na myśli kwestię uchwalenia budżetu, kieruje pani podejrzenia na osoby, które nie mają nic wspólnego z rzekomym hejtem. Podkreślam słowo rzekomym hejtem, ponieważ nie pierwszy raz, jak wiem, pani próbuje w ten sposób przykryć otaczającą rzeczywistość. Pierwszy raz to miało miejsce w czasie protestu Solidarności pod Urzędem Miasta, drugi raz w momencie, kiedy zwalniała się pani dyrektor MOK. Teraz mamy do czynienia trzeci raz z tą sytuacją. Nawiążę jeszcze krótko do sprawy procesu wyborczego, bo on jest dosyć często i dosyć chętnie przez panią powoływany i wyciągany. Otóż w tym procesie jako pełnomocnik zarzuciłem pani komitetowi to, że podała pani nieprawdziwą informację o wysokości inwestycji, jaką jest budowa przedszkola. Zgodnie ze SWIZ-em i zamówieniem publicznym to jest 4 miliony 900. Pani napisała w swoich notatkach, w swoich materiałach wyborczych 5 milionów 300. Na procesie, na rozprawie, która trwała 20 minut, pan pełnomocnik przedstawił do sądu dokument, z którego rzekomo miało wynikać, że firma AGA otrzymała wynagrodzenie w wysokości 5 milionów 300. Teraz mam pytanie, nie wiem, czy pani znowu odpowie, czy nie. Czy firma AGA otrzymała poza SWIZ-em dodatkowe pieniądze za to przedszkole w wysokości 400 tysięcy i tym samym złamała pani ustawę o zamówieniach publicznych? Czy też to, co przedstawił pan pełnomocnik, było zwykłą manipulacją, tylko po to, aby uzyskać odpowiednie rozstrzygnięcie przed sądem? To jest kolejne pytanie, na które jak mniemam odpowiedzi nie uzyskam, ale nawet się jej nie spodziewałem. I do tego wszystkiego pozwólcie Państwo, że spuentuję tą wypowiedź, bo czas się też kończy. Będzie to nawiązanie do rzekomych hejtów, jak również do tego hejtu, z którym się wszyscy spotkaliśmy w postaci San Marbenio. Otóż jedna z lędzińskich gazet swego czasu napisała artykuł i pozwólcie Państwo, że krótki cytat. Trudno nie odnieść wrażenia, że San Marbenio tworzony jest przez kogoś bliskiego pani burmistrz i z jej inspiracji. Wśród osób najczęściej pojawia się nazwisko małżonka pani Krystyny Ireneusza Wróbel. Zostawię to jako puentę. Dziękuję bardzo za głos.
Dziękuję bardzo. Przed przyjęciem porządku obrad, czy ktoś z Państwa, bo inaczej było zawiadomienie po prostu dostali Państwo o porządku obrad. Czy ktoś z Państwa ma jakieś wnioski czy uwagi? Proszę, pan Łukasz Kuczek.
Uchwały w sprawie skargi na panią burmistrz, którą zgłosił klub Wspólnie dla Lędzin, ponieważ uchwała ta nie ma uzasadnienia, a druga sprawa jest taka, że na Komisji Skarg, Wniosków, Petycji, która się odbyła, nie była pani burmistrz i nie mogła się odnieść po prostu do tej sprawy, więc chciałbym to wycofać z porządku obrad.
Dobrze, to przy porządku obrad przegłosujemy, bo jeszcze wcześniej musimy ustalić tryb głosowania, ale ja sobie pozwolę przeczytać, że wiem, że ja po prostu poprosiłam, nie wzięłam tego maila, poprosiłam panią przewodniczącą Komisji Skarg i Petycji i to było 27.01 o 13:50. Dzień dobry. Proszę o zwołanie Komisji Skarg, Wniosków i Petycji w dniu 30.01.2020 o godzinie 15 w celu uzupełnienia projektu uchwały w sprawie skargi na burmistrz miasta Lędziny o uzasadnienie uchwały. Niestety pani przewodnicząca, pani Bogumiła Stolecka nie zwołała tej komisji i proszę o odpowiedź. Ta wiadomość została wysłana do pani na pani mail służbowy. No nie wiem, czy tam, ja nie sprawdziłam, czy jest potwierdzenie, jest pani Bogumiła Stolecka @lędziny.pl. Tak jest pani mail służbowy? Proszę.
No nie wiem, musiała, jaki mail, przepraszam?
b.stolecka@lędziny.pl.
No na pewno taki.
No i takiej,
Ja, pani przewodnicząca, tutaj było od pana, ja wysłałam o uzasadnienie, pan Kuczek wysłał to uzasadnienie i zostało to przesłane do mecenasa, aby przygotował uchwałę w tej sprawie.
ja po prostu no nie mam tu na druku, czy tam jest potwierdzenie odbioru. Musiałabym mieć swojego laptopa. Prawdopodobnie było, bo ja chyba zażyczyłam sobie potwierdzenia odbioru, ale nie jestem pewna, więc nie neguję. No ale jeżeli nie było uzasadnienia,
To jest zmiana oprogramowania, więc tutaj może akurat,
ale no, to było na Ogikomie, jeszcze nie jest zmienione. Natomiast jeżeli nie było uzasadnienia, no to uzasadnienie powinna chyba cała komisja, nie jeden pan Kuczek. Tak mi się wydaje, no ale może się mylę.
no ale to pan Kuczek występował jako przewodniczący klubu i tutaj było to napisane do wszystkich o uzasadnienie. Do wszystkich radnych było to rozesłane i to pismo jest w biurze rady i tutaj jest to potwierdzone.
Dobrze, pan Łukasz Kuczek w tej sprawie?
Odpowiedź na tego maila nie była uzasadnieniem do uchwały. Ja go przeczytam.
Proszę.
W związku z przekazanym pismem od radnej Stoleckiej z dnia 13 stycznia 2020 roku wydaje mi się, że takie uzasadnienie powinno być przygotowane na podstawie złożonej skargi oraz dyskusji, która odbyła się na posiedzeniu Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Zgodnie ze statutem miasta komisja nie przewiduje pracy zdalnie, bo komisja pracuje w trybie jawnym i nie ma możliwości udzielania w takiej formie jakichkolwiek znaczących uzasadnień i sugestii. Dziękuję.
Czy pani Bogumiła coś na to odpowie? Proszę.
Proszę Państwa, było przegłosowane. Czy Państwo dalej utrzymujecie na komisji o zasadności skargi? Powiedzieliście, że tak. No więc ja poprosiłam o to uzasadnienie, bo praca komisji, wnioskiem pracy komisji było to, że skarga jest niezasadna według opinii mecenasa.
Dobrze, w takim razie zostawmy to do dalszego. A proszę pan Simonicz jeszcze? Później, bo ja wiem o co.
Jeżeli mógłbym zgłosić teraz wniosek w sprawie głosowania, to chciałbym poddać wniosek o głosowanie imienne, gdyż głosowanie sesją miało odbyć się dopiero w lutym, na lutowej sesji. Tak poinformowaliśmy wszystkich. Niestety 2 dni temu dostajemy informację, że proszę zabrać na sesję tablety, będziemy głosować z sesji. Ja powiem tak, na szkoleniu tylko było przećwiczone głosowanie, nie wszystkim te tablety chodziły, wkradały się problemy, błędy i było powiedziane, że będziemy na komisji lutowej sobie ćwiczyć głosowanie i w lutym na sesji będziemy głosować już sesją. Także mój wniosek jest taki o głosowanie imienne, czyli przez podniesienie ręki. Dziękuję.
Dobrze, w takim razie proszę radnych o przegłosowanie wniosku pana Simonicza. Dobrze, no to momencik, dobrze. Pani sekretarz, proszę. Proszę włączyć panią sekretarz.
O, pomału, pomału. W kwestii tylko sesji mogę powiedzieć, że Państwo dzisiaj mają sprzęt, są zalogowani i nie ma żadnych problemów. No ale to nie wiem, może ktoś chce widzieć problem. <clears throat> Szanowni Państwo, Pani Przewodnicząca, pytała Pani, czy ktoś ma jakieś uwagi do porządku obrad. W imieniu Burmistrza Miasta chciałam zgłosić dwa wnioski. Jeden wniosek o usunięcie z porządku obrad projektu uchwały w sprawie ustalenia szczegółowych zasad ponoszenia odpłatności za pobyt w ośrodkach wsparcia i mieszkaniach chronionych. To był projekt uchwały przedstawiany Państwu na komisjach przez Panią Dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy panią Agatę Kukier. Niemniej jednak <clears throat> na to, że nadzór prawny wojewody śląskiego, to są nowe przepisy i są nowe interpretacje w tym zakresie, prosimy o zdjęcie z porządku tego projektu uchwały. Pani dyrektor jeszcze skonsultuje, dopracuje zapisy i ja myślę, że na lutowej sesji będziemy w stanie przedstawić Państwu odpowiedni projekt uchwały. Natomiast w miejsce tej uchwały, którą proponujemy do zdjęcia, proponujemy poszerzenie planowanego porządku obrad o projekt uchwały w sprawie wysokości stawek opłat za zajęcie pasa drogowego. To jest projekt uchwały, który w dniu wczorajszym na połączonych komisjach był Państwu prezentowany przez pana naczelnika Jacka Saternusa i gdzie Państwo ustalaliście też wspólnie stawki. Więc jedno o zdjęcie, drugie o poszerzenie porządku.
Tak, dobrze, ale to przegłosujemy w momencie, kiedy wniosek pana Simonicza przejdzie. To będziemy kolejno te wnioski głosować. Natomiast ja jeszcze mam jeden wniosek po prostu o przeniesienie budżetu, znaczy wieloletniej prognozy finansowej i budżetu miasta na miejsce punktu siódmego. Miejsce punktu siódmego i ósmego i później kolejno następne punkty. Ze względów uzasadnionych zgłoszonych przez jednego z radnych musimy po prostu najpierw się zająć budżetem i wieloletnią prognozą finansową, ponieważ nie wiadomo, czy będzie mógł zostać do końca, a jednak mimo wszystko chciałby brać udział w głosowaniu nad tak ważnymi sprawami dla miasta i mieszkańców. Tak, że WPF pierwszy, tak, a później podjęcie uchwały w sprawie budżetu miasta Lędziny i to przejdzie na punkt 7 i 8 i potem kolejno, jeżeli przegłosuje, znaczy projekt, jeżeli przegłosujemy wnioski pani sekretarz, to kolejno będzie to punkt 10, tak, 7, 8, 9 i kolejno wszystkie punkty przesuną się dalej. Tylko po prostu, czy panie już są gotowe? 7 i 8, czyli wieloletnia prognoza finansowa w miejsce punktu 7, budżet w miejsce punktu 8, a później to, co pani sekretarz zgłasza. Czy mogę już przegłosować? Ale znaczy przegłosować pana Simonicza. Znaczy nie wnioski, bo najpierw musimy ustalić, jak będziemy głosować. Dobrze, proszę. Proszę pan Urbańczyk.
Ja mam tylko pytanie do pani sekretarz. Pani sekretarz, czy niepodjęcie dzisiaj tego projektu uchwały nie niesie żadnych konsekwencji terminów, naruszenia terminów czy czegoś?
Udzielić informacji w temacie.
To znaczy poprosimy ewentualnie później.
Ale może być, ale jest pani dyrektor, jeżeli państwo by mieli jakieś wątpliwości.
Ale jeżeli nie ma, no to o to chodzi, żeby się nie okazało, że żeśmy coś...
A ja w międzyczasie, nim panie wpisują, mam pytanie do pana mecenasa. Ponieważ wczoraj wyszedł taki dylemat, że nad budżetem miasta głosujemy bezwzględną większością. Ja poszukałam sobie w opracowaniach prawnych i doszłam do takiego rozwiązania, znaczy do takich, może powiedzmy sobie informacji, że budżet miasta głosujemy zwykłą większością głosów. Natomiast bezwzględną większością zobowiązania finansowe. Dzisiaj pozwoliłam się skonsultować z RIO, czy mam rację, bo wczoraj po prostu moje racje zostały odrzucone i przez jednego z radnych i pani burmistrz troszkę tam kwestionowała to. Mówiła, że skonsultuje się z radcą prawnym, więc ja po prostu, żeby po prostu wiedzieć, jak zadecydować, czy uchwała jest przegłosowana, czy przechodzi, pozwoliłam sobie zadzwonić do RIO i moje informacje się potwierdziły, że to jest zwykła uchwała, to jest tylko plan finansowy i nie jest to zobowiązanie finansowe, a tylko zobowiązanie, jeżeli zaciągnięcie kredytu, uchwała o zaciągnięciu kredytu, obligacji, pożyczki jakiejś, to wtedy jest wymagana bezwzględna większość uchwały. I tu jest zastosowany artykuł 14 ustawy o samorządzie gminnym, a nie może być zastosowany artykuł 58 ustawy o samorządzie gminnym. Czy pan radca potwierdza to?
Czy mogę się wypowiedzieć? Czy ja mogę zabrać głos?
Proszę.
Dziękuję. Pani Przewodnicząca, w kwestii sprostowania Pani wypowiedzi chciałam tylko zwrócić uwagę, że ja nie kwestionowałam Pani wypowiedzi, nie kwestionowałam wypowiedzi radnego. Ustaliliśmy, żeby nie przedłużać dyskusji, żeby w dniu dzisiejszym na ten temat wypowiedział się i wydał opinię pan mecenas.
No dobrze, to no, ja to tak zrozumiałam.
Tylko ja nie kwestionowałam niczego pani.
Także to w każdym razie to
To proszę nie mówić, że kwestionowałam.
było to trochę nieporozumienie w takim razie. Dobrze, to już to mamy wyjaśnione. Pan mecenas potwierdza, tak?
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo Radni, tak rzeczywiście uchwałę budżetową i uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej głosujemy zwykłą większością głosów. Te rozbieżności, jakie mogły gdzieś tam w dyskusjach pomiędzy państwem powstać, nie tylko Państwo się nad tym często zastanawiacie, dlatego że w orzecznictwie sądów administracyjnych czy nawet regionalnych izb obrachunkowych pojawiały się takie wątpliwości co do tego, dokładnie tak, jak należy głosować tę uchwałę budżetową i uchwałę w sprawie WPF-u.
Też takie mam, tak. Też takie orzeczenia przedstawiłam.
Natomiast ja też przesłałem wczoraj późnym popołudniem, czy dzisiaj chyba rano do pani skarbnik też informację w tym zakresie, jak należy głosować taką uchwałę budżetową. Jest to zwykła większość głosów zgodnie z artykułem 14 ust. 1, natomiast artykuł 58 ust.
Tak?
2 ustawy o samorządzie gminnym reguluje kwestie dotyczące uchwał, które skutkowałyby zaciągnięciem zobowiązania.
Dobrze, dziękuję. W takim razie jest sprawa jasna.
To wcześniej, jeszcze przed przegłosowaniem wniosków, bo nie, czy pani jeszcze nie są gotowe, tak? To znaczy się 5 minut przerwy w obradach i poprosimy tu panią burmistrz i panią Ostrowską do nas.